Cześć, z tej strony Leno z kanału Twój Informatyk. Wyobraź sobie taką sytuację. Kupujesz nowiutkiego laptopa, wszystko śmiga jak trzeba, aż pewnego dnia sprzęt odmawia posłuszeństwa. Próbujesz odzyskać dane z dysku i niespodzianka. Dysk jest zaszyfrowany, a ty nie masz do niego klucza. Brzmi jak koszmar? Niestety to nie fikcja. To realny problem, który dotyka wielu użytkowników laptopów z systemem Windows 11 Home i co gorsza, dzieje się to automatycznie, bez żadnego ostrzeżenia. W dzisiejszym materiale pokażę Ci, która funkcja systemu za to odpowiada i co możesz zrobić, żeby nie stracić ważnych danych. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. Kilka dni temu trafiło do mnie do serwisu kilka nowych laptopów, wszystkie z systemem Windows 11 Home. I powiem Wam szczerze, byłem zaskoczony. Każdy z nich miał dysk oznaczony ikonką kłódki, jakby był chroniony przez BitLockera. Tylko że Windows 11 Home przecież oficjalnie nie obsługuje BitLockera. A mimo to dyski były zaszyfrowane i to bez jakiejkolwiek świadomości użytkowników. Okazuje się, że w Windows 11 Microsoft wprowadził funkcję o nazwie szyfrowanie urządzenia. To uproszczona forma BitLockera, która działa całkowicie automatycznie. Jeśli Twój laptop ma nowoczesne zabezpieczenia, takie jak TPM 2.0 i Secure Boot, a mają je praktycznie wszystkie nowe modele dostępne dziś w sklepach, to znaczy, że zalogujesz się na konto Microsoft i w tle, bez żadnego ostrzeżenia czy pytania, system automatycznie szyfruje cały dysk. I tutaj pojawia się poważny problem. Gdy laptop ulegnie awarii i spróbujesz wyjąć dysk, żeby odzyskać dane, zobaczysz tylko ciąg zaszyfrowanych, bezużytecznych plików. Bez klucza odzyskiwania nie ma szans na dostęp do danych. A jeśli nie zalogowałeś się na konto Microsoft albo nie zapisałeś klucza, twoje dane przepadły na zawsze. Jak sprawdzić, czy twój laptop ma włączone to automatyczne szyfrowanie? Wejdź w ustawienia, wybierz prywatność i zabezpieczenia, następnie szyfrowanie urządzenia. Jeśli w ustawieniach widzisz, że suwak przy opcji szyfrowanie urządzenia jest włączony, to znaczy, że twój dysk jest już zaszyfrowany. Możesz to wyłączyć. Wystarczy przesunąć suwak na wyłączone. Pamiętaj tylko, że proces odszyfrowania może chwilę potrwać. Jeśli jednak wolisz zostawić szyfrowanie aktywne, upewnij się, że Twój klucz odzyskiwania jest zapisany w bezpiecznym miejscu. Znajdziesz go na swoim koncie Microsoft. I właśnie przez tę domyślnie włączoną funkcję możesz dosłownie w jednej chwili stracić dostęp do wszystkich danych na dysku. Dlatego nie czekaj i sprawdź to teraz na swoim komputerze.
I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy Twój laptop miał to włączone. Zapraszam również do postawienia nam wirtualnej kawy, link macie w opisie, oraz do subskrypcji i oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się, cześć! A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.